Wszyscy wokół są rzekomo tacy doskonali, idealni, cudowni, tacy cholernie perfekcyjni i święci. Ale bliźniego swego utopiliby w łyżce wody, gdyby tylko mogli. A ty jak powiesz czasami kurwa, zachowasz się według nich nieodpowiednio, nie będziesz się płaszczył i zachowasz własne poglądy. Wtedy powiedzą, że jesteś nic nie wart, bo nie umiesz się dopasować, bo nie pasujesz do ich ekskluzywnie zakłamanego świata. A ty w takiej sytuacji, z szerokim uśmiechem na twarzy, pokaż im środkowy palec i dalej bądź sobą.